Uczniowie pracują na to, żebyście Państwo właśnie wychwalali naszą szkołę i wtedy nam będzie bardzo miło.
No to chwalimy. Jak nie sport, to myśl techniczna. Gdyby te gabloty mogły mówić, to pewnie padłoby zdanie. Ileż jeszcze mamy dźwigać pucharów i medali?
Osiągnięć sportowych mamy bardzo dużo, natomiast również nasi uczniowie mają wiele osiągnięć w sferze innowacyjności, wynalazczości.
Tym razem uczniowie pod kierunkiem Przemysława Błaszczyka przywieźli medale wszystkich kolorów.
Trzy wielkie sukcesy, ponieważ trzy prace naszych uczniów zdobyły medale targowe na Międzynarodowej Wystawie Innowacyjności w Warszawie I W I S dwa tysiące dwadzieścia dwa.
A oto laureaci, którzy kompletnie nie spodziewali się takiego sukcesu.
Absolutnie się nie spodziewaliśmy, że nasz projekt zdobędzie jakąś nagrodę na tych targach, co, co oczywiście sprawiło nam ogromną przyjemność, ale naprawdę przy zobaczeniu wyników to ja miałem: Dominik, co to się stanęło?
No, otrzymaliśmy ten srebrny, srebrny medal i tak jak to kolega powiedział, nie spodziewaliśmy się tego absolutnie. Chociaż y, nie uważamy, żeby projekt y, nie był tego wart, bo jest y, faktycznie naszym zdaniem y, ciekawą i zdecydowanie potrzebną społecznie rzeczą.
Ja się nie spodziewałem żadnego medalu zdobyć, więc dla mnie to i tak jest osiągnięcie, szczególnie że też pracowałem nad swoim projektem sam.
Jest to sukces niewątpliwy. Kolejny raz udało się na I W I S-ie zdobyć nam jakiekolwiek medale. Jechaliśmy na pewno nie z takim założeniem, że każda z tych prac będzie w stanie zdobyć jakikolwiek z medali. No tym bardziej się cieszymy, że taki sukces, praktycznie przywieźliśmy komplet medali z jednej z dwóch chyba najbardziej prestiżowych imprez o zasięgu międzynarodowym w Polsce.
Jest to wydarzenie, w którym konkurują wynalazki przede wszystkim, przede wszystkim firm, rynku komercyjnego, różnych instytutów badawczych, uczelni wyższych, a w tym szanownym gronie również znaleźli się uczniowie naszej szkoły.
A jak teraz można wykorzystać myśl techniczną tych uczniów?
No może pan stworzyć projekt na tej platformie i dodać do tego projektu użytkowników.
I następnie do utworzonego projektu możemy stworzyć jakiś formularz, z, zdobyć dane od y, osób zaangażowanych w projekt. Y, możemy również dzięki naszej aplikacji wyszukiwać osoby do projektu.
Jest to projekt poniekąd polityczny, który umożliwia ludziom, aby mogli dowiedzieć się o poczynaniach swoich posłów i senatorów i innych, i innych polityków, tak żeby po prostu wiedzieli, na kogo głosują.
Był to projekt z kategorii ekologicznej, więc wydaje mi się, że bardzo potrzebny w tych czasach temat. Była to aplikacja mobilna, która pozwalała pomagać w lokalnym środowisku miast.